Toyota Corolla 2026 to kolejna odsłona jednego z najbardziej rozpoznawalnych modeli na świecie, który od lat kojarzy się z niezawodnością, rozsądnymi kosztami eksploatacji oraz nowoczesnym podejściem do codziennej mobilności. W nowej wersji producent skupił się na odświeżeniu stylistyki, poprawie technologii oraz dalszym zwiększeniu efektywności napędów, aby sprostać oczekiwaniom współczesnych kierowców. Samochód zachowuje kompaktowe wymiary, dzięki czemu doskonale sprawdza się w mieście, a jednocześnie oferuje więcej przestrzeni i komfortu podczas dłuższych podróży. Stylistycznie Corolla 2026 rok prezentuje się nowocześnie i dynamicznie. Przeprojektowany przód z węższymi reflektorami LED oraz nową atrapą chłodnicy nadaje autu bardziej sportowego charakteru. Linia boczna jest płynna i elegancka, a tylna część nadwozia z nowymi lampami podkreśla szerokość samochodu. Toyota zadbała również o aerodynamikę, co przekłada się na niższe zużycie paliwa oraz cichszą jazdę przy wyższych prędkościach. Wnętrze Corolli 2026 roku zostało wyraźnie unowocześnione. Zastosowano lepszej jakości materiały wykończeniowe, bardziej ergonomiczny układ deski rozdzielczej oraz nowy system multimedialny z większym ekranem dotykowym. Obsługa Apple CarPlay i Android Auto jest standardem, a cyfrowe zegary oferują czytelne informacje o jeździe. Komfort jazdy poprawiają wygodne fotele, lepsze wyciszenie kabiny oraz większa ilość miejsca na nogi dla pasażerów tylnego rzędu. Pod względem napędów Toyota Corolla 2026 rok oferuje nowoczesne i oszczędne rozwiązania. W ofercie znajdują się silniki benzynowe oraz dopracowane układy hybrydowe, które zapewniają niskie spalanie i płynną jazdę. Hybryda idealnie sprawdza się w ruchu miejskim, umożliwiając częstą jazdę w trybie elektrycznym przy niskich prędkościach. Zawieszenie zostało zestrojone tak, aby łączyć komfort z pewnym prowadzeniem, co docenią zarówno spokojni kierowcy, jak i osoby lubiące bardziej dynamiczną jazdę. Bezpieczeństwo to jeden z kluczowych elementów nowej Corolli. Samochód został wyposażony w rozbudowany pakiet systemów wspomagających kierowcę, takich jak adaptacyjny tempomat, asystent pasa ruchu, system automatycznego hamowania awaryjnego oraz monitorowanie martwego pola. Dzięki tym rozwiązaniom jazda staje się nie tylko wygodniejsza, ale również znacznie bezpieczniejsza w codziennych warunkach drogowych. Toyota Corolla 2026 to propozycja dla osób poszukujących niezawodnego, nowoczesnego i ekonomicznego samochodu kompaktowego. Model ten doskonale sprawdzi się jako auto rodzinne, miejskie oraz do codziennych dojazdów do pracy. Jeśli chcesz być na bieżąco z recenzjami, testami i nowościami motoryzacyjnymi, zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów o najnowszych samochodach. W codziennym użytkowaniu Corolla 2026 rok wyróżnia się również praktycznością. Pojemny bagażnik pozwala na swobodne przewożenie zakupów lub bagażu na weekendowy wyjazd, a liczne schowki w kabinie ułatwiają organizację przestrzeni.
Systemy łączności umożliwiają szybkie aktualizacje oprogramowania oraz dostęp do usług online, co zwiększa funkcjonalność samochodu na co dzień. Toyota zadbała także o niższe koszty serwisowania, co w dłuższej perspektywie ma duże znaczenie dla właścicieli. Warto wspomnieć o ekologii, która odgrywa coraz większą rolę w motoryzacji. Corolla 2026 rok spełnia rygorystyczne normy emisji spalin, a wersje hybrydowe znacząco ograniczają wpływ na środowisko naturalne. Dzięki temu kierowca może cieszyć się nowoczesną technologią, jednocześnie dbając o planetę. To połączenie rozsądku, innowacji oraz sprawdzonej jakości sprawia, że ten model nadal pozostaje jednym z liderów w swoim segmencie i cieszy się niesłabnącą popularnością na całym świecie. Dodatkowym atutem jest wysoka wartość rezydualna, z której słynie marka Toyota, co oznacza, że samochód wolniej traci na wartości. To ważny argument przy późniejszej odsprzedaży lub wymianie na nowszy model. Corolla 2026 rok oferuje także szeroki wybór wersji wyposażenia, dzięki czemu każdy kierowca może dopasować auto do własnych potrzeb i budżetu, bez rezygnowania z jakości oraz bezpieczeństwa. Dzięki dopracowanej konstrukcji, stabilnemu prowadzeniu oraz nowoczesnym rozwiązaniom technologicznym Corolla pozostaje rozsądnym wyborem dla kierowców w każdym wieku, którzy cenią spokój, komfort i przewidywalność podczas codziennej jazdy, niezależnie od warunków drogowych i stylu użytkowania. Model ten łączy tradycję z nowoczesnością, oferując sprawdzoną jakość oraz technologie przyszłości dostępne dziś. To samochód, który spełnia realne potrzeby codziennego życia kierowcy. Bez zbędnych kompromisów i rozczarowań. Zdecydowanie.